Po uruchomieniu program wita nas takim oto ekranem. Z lewej strony możemy utworzyć nowy projekt, z prawej otworzyć projekt istniejący. W tej chwili nie ma tutaj utworzonych projektów, zajmiemy się tworzeniem pierwszego projektu, czyli klikamy przycisk New Project. Market Samurai przenosi nas do takiego ekranu. Najistotniejszą częścią jest słowo keyword, czyli nasze główne słowo kluczowe, wokół którego będziemy budować nasz projekt. Tutaj na potrzeby tej prezentacji stworzymy projekt Noclegi Zakopane. Także wybraliśmy słowo kluczowe. Title jest to tytuł projektu. Po kliknięciu automatycznie program kopiuje nam nasze słowo kluczowe. Możemy to zmienić, możemy zostawić tak, jak jest. File jest to ścieżka dostępu do pliku, w którym będzie przechowywany nasz projekt. Każdy projekt jest osobnym plikiem w programie Market Samurai. Language Region, tutaj wybieramy język i terytorium, którego dotyczy nasz projekt. My będziemy działać w Polsce w języku polskim, także zaznaczamy Polish i Poland. Adult Content, czyli treści dla dorosłych, tutaj nic nie zmieniamy. I w tym momencie pozostaje nam już tylko kliknąć przycisk Create i mamy utworzony nasz pierwszy projekt, także jak widzisz, jest to banalnie proste, nie ma w zasadzie gdzie tutaj się pomylić. Także projekt mamy utworzony, tutaj na górze widać nasze słowo kluczowe. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o tworzenie projektu.